My tu mówimy, jak to możliwe, że ten Pan Bóg, tyle ludzi umiera, tu dzieci umierają z głodu, a On im nie daje jedzenia. On daje jedzenie. Tak naprawdę jakbyście popatrzyli na gdzieś, są jakieś takie różne organizacje, które gdzieś potrafią obliczyć na przykład to, ile jest, nie wiem, pól rolniczych w Afryce i ile można by z tego mieć jedzenia.
Tak.
Jak to obliczą, to mówią, to słuchajcie, to by dla każdego starczyło, żeby każdy chodził najedzony w ogóle tak, że aż za dużo by było. Ale to jest po prostu nierówno rozdawane. Nawet ja pamiętam, że w czasie mojego pobytu w Afryce mówili mi o jakiejś nonsensownej polityce, to akurat było w Rwandzie, gdzie część kraju tam mogą tylko, nie wiem, kukurydzę uprawiać. W innej części mogą tylko trzcinę cukrową uprawiać. I mówią, no i tak, no i tamci mają tylko trzcinę cukrową, ci mają tylko kukurydzę, nie mogą, wiesz, handlu wymiennego jakiegoś. Ale taka nonsensowna, bezsensowna polityka jest w tym kraju.